Witajcie w moim kolejnym odcinku z gry Max Payne. Dzisiaj zaczniemy nową grę na poziomie ścigany. Jeśli będą jakieś tutaj prezentacje z gry, to ja chyba nie będę się odzywał, nie chcę wam psuć efektów tutaj opracowanych przez twórców gry. Dobra, to ja się wyciszam. Tak jak widzicie, jest to pierwsza część pod tytułem Amerykański Sen. Jest to wstęp do pierwszego rozdziału.
Okej, jesteśmy w domu Maxa. No i zaczynamy.
Co to jest do diabła?
O, patrzcie, jak mi ktoś pomalował ścianę. Okej. Idziemy na górę, jak widzicie, mam beretę.
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie! Tylko nie dziecko!
Michelle!
Nie! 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 Max!
Nie będę chyba, a czy pójdziemy tu. No, jak widzicie, tu się nie mogę dostać.
Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń!
Dwóch pokonanych.
Boże mój.
Zabili mi dziecko. W grze, ale dziecko.
Ciała upadłych aniołów!
I żonę też.
Nie, nie, nie. O Boże, Michelle, skarbie!
Jak widzicie na tym zdjęciu jest ona inaczej wygląda niż jak leżała na łóżku. O, widzicie, teraz jest to, przechodzimy do pierwszego rozdziału stacji Roscoe Street. Powiem wam, że nie wiem, ile nakręcam, ale żeby nie przekroczyć limitu, chyba skończę teraz. Kolejny odcinek zaczniemy już ze stacji Roscoe Street. Może nawet jeszcze z tym filmikiem. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.